W tym roku Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Stalowej Woli świętuje jubileusz 60-lecia istnienia. Przez dekadę funkcjonowania zmieniały się jej nazwy, miejsca lokalizacji, zasięg działalności i metody pracy. Dziś jest nowoczesną placówką, której zespół tworzą psycholodzy, pedagodzy, logopedzi i doradcy zawodowi, obejmujący pomocą tysiące dzieci i młodzieży.
Początki sięgają lat 60., kiedy to w 1963 roku z inicjatywy Wacława Górskiego właśnie otworzono punkt konsultacyjny poradni psychologicznej Rzeszowa. Jedynym pracownikiem i dyrektorem zarazem był właśnie Wacław Górski. On tworzył tą poradnię w Stalowej Woli. Po paru latach, jeszcze w 1965 roku, poradnia przekształciła się w samodzielną poradnię wychowawczo-zawodową. W tym czasie przyszli do poradni pierwsi pracownicy, psycholog i pedagog. Następnie w ciągu 10 lat poradnia zmieniła swoją nazwę na Miejską Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną. Pierwsze miejsce, w ogóle pierwsza siedziba naszej poradni to szkoła muzyczna, gdzie zajmowaliśmy dwa pomieszczenia.
Poradnia mieściła się w dwóch pokoikach w szkole muzycznej. W jednym pokoiku sekretarka, dyrektor i pedagog, a w drugim psycholog. Miałem to szczęście, że mnie tak wyróżniono, no bo badanie psychologiczne to musiało mieć to oddzielne pomieszczenie, wiadomo z jakich względów. Wykonywaliśmy wszystkie funkcje statutowe poradni. Badania diagnostyczne, psychoterapia, terapia pedagogiczna, poradnictwo zawodowe, praca z rodzicami, praca z nauczycielami. I to wszystko w trójkę musieliśmy po prostu z tym sobie poradzić. Oczywiście przy takim skromnym jeszcze wyposażeniu lokalowym. Poza tym, ponieważ byłem pierwszym psychologiem w Stalowej Woli, zwróciły się do nas od razu podmioty zainteresowane usługami psychologicznymi, poradnia zdrowia psychicznego, poradnia neurologiczna. Nawiązaliśmy bardzo dobrą współpracę. Przychodzili do nas pacjenci od pani doktor Żugajowej, psychiatryczni pacjenci od pani doktor Knapiek, neurologiczni. Był też okres, że pani doktor Knapiek u nas zatrudniła się na pół etatu iśmy bardzo dobrze współpracowali. Również sąd się zwracał do nas o różne usługi, a przeważnie chodziło o funkcję biegłego. Chodziłem do sądu w kilku przypadkach jako biegły, w trudnych, kryminalnych przypadkach zwracali się do mnie po prostu o wydanie orzeczenia, czy tam ekspertyzy, jak to oni nazywali.
W latach 70. zmieniliśmy miejsce swojej siedziby i przenieśliśmy się na ulicę Dmowskiego do szkoły podstawowej numer 1. Tam też poradnia miała wydzielony korytarz i dwa pomieszczenia, dwie sale lekcyjne, które zostały zaadoptowane do potrzeb naszej poradni. Poradnia ta też zmieniała swoje nazwy. W pewnym momencie, czyli w latach 80. stała się Miejską Poradnią Wychowawczo-Zawodową. Lata 70. i 80. to rozwój poradni. Wówczas poradnia obejmowała swoją pomocą i zasięgiem ponad 60 placówek, 3 gminy wokół Stalowej Woli. Była to gmina Pysznica, Zaleszany i Radomyśl i Zaklików. I wówczas kadra intensywnie się szkoliła. Była poradnia wojewódzka w Tarnobrzegu, która organizowała wiele różnych szkoleń. Były to szkolenia systemowe. Tam pracownicy podnosili swoje kwalifikacje. Lata 90. to duża zmiana organizacyjna poradni. Wówczas poradnia przeniosła się do samodzielnej siedziby na ulicę Okulickiego 12. To też czas reformy administracyjnej kraju. Wówczas powstały powiaty i poradnia stała się jednostką nowo utworzonego powiatu stalowowolskiego i tym samym zwiększyła też zasięg swojej działalności o pozostałe dwie gminy.
Początkowo poradnia była poradnią właściwie tylko diagnostyczną, nie udzielała pomocy po diagnozie. Natomiast jak ja przyszłam, ja i zespół młodych ludzi, którzy chciał coś zmienić, stwierdziliśmy, że nie, że zrobimy dział postdiagnostyczny. No i część osób została, bo diagnoza oczywiście też jest ważna, ale później została postdiagnoza, czyli terapia, czyli praca z dzieckiem, z rodzicem. Do takiego novum to jest to, że myśmy chodzili do szkół po badaniu dziecka. Jeżeli były te istotne rzeczy, to była konsultacja bezpośrednia z wychowawcami, nauczycielami. Było bardzo dużo zespołów wychowawczych, gdzie uczestniczyli rodzice i nauczyciele. Było bardzo dużo pracy z radami pedagogicznymi. Te pierwsze rzeczy, które wprowadziliśmy, to właśnie siadanie w kręgu. Dużo chodziliśmy do szkół, kiedy wynikały jakieś konflikty i to była praca już z zespołem klasowym. I myślę sobie, że to, co się wydarzyło w poradni, to ona była taką wiodącą wtedy placówką. Myśmy byli trzecią albo czwartą placówką w Polsce, która po raz pierwszy wprowadziła terapię moczenia nocnego. I to zaczęło się, myśmy się bardzo dużo szkolili. Bardzo dużo u bardzo dobrych terapeutów, psychoterapeutów. Oni przyjeżdżali tutaj, myśmy jeździli tam. Także myślę sobie, że to, co w tej chwili jest, czyli takie w Stalowej Woli też dosyć mocne środowisko psychologiczno-pedagogiczne, to jest jakby pokłosie tego, co myśmy wprowadzili. Odchodząc z poradni na emeryturę, udało mi się zaszczepić superwizję i rzeczywiście ta superwizja funkcjonuje do tej pory. No w tej chwili już zdalnie po pandemii, ale ja jeszcze byłam w poradni, to myśmy się co miesiąc spotykały i mówiły o tych naszych kłopotach w naszej pracy. Bo nie ukrywam, że w tej chwili jest o wiele trudniej niż gdzieś tam kiedyś, jeśli chodzi o problemy młodzieży.
W 1993 roku poradnia z wychowawczo-zawodowej została przekształcona w psychologiczno-pedagogiczną. Sukcesywnie zwiększała się kadra, wprowadzano nowe technologie i kolejne metody pracy.
Dyrektorami placówki na przestrzeni 6 dekad byli oprócz Wacława Górskiego także Barbara Kuszewska, Ewa Kossak, Jolanta Mazurkiewicz i Honorata Winiarczyk. Od 2012 roku poradnią psychologiczno-pedagogiczną zarządza Marzena Łata. Od 2014 roku zaś, z powodu zwiększającej się liczby klientów, placówka mieści się w budynku Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego przy ulicy Hutniczej.
Jesteśmy placówką nowoczesną, zatrudniamy wysoko wykwalifikowaną kadrę specjalistyczną, pracuje 15 psychologów, tyflopedagog, surdopedagog, oligofrenopedagodzy, logopedzi, neurologopedzi, doradcy zawodowi, mediatorzy, terapeuci integracji sensorycznej. Poradnia dysponuje 20 gabinetami specjalistycznymi do różnych rodzajów terapii. Terapii psychologicznej, pedagogicznej, logopedycznej, ale także posiadamy salę integracji sensorycznej, pracujemy metodą biofeedback, posiadamy 2 gabinety do prowadzenia terapii metodą biofeedback, pracujemy też metodą Warnkego, posiadamy screeningowy audiometr tonalny, pracujemy z dziećmi słabowidzącymi, niewidzącymi, ucząc ich pisania na maszynie brajlowskiej. W poradni pracuje wiele osób, które ma dodatkowe kwalifikacje, są trenerami wielu metod. Placówka dysponuje przestronnymi pomieszczeniami, ale też pomieszczeniami przystosowanymi do osób niepełnosprawnych. Posiadamy windę, łazienki odpowiednio dostosowane, ale też dostosowane do matek z małymi dziećmi. W poradni funkcjonuje zespół orzekający i w zespole pracuje lekarz. Rokrocznie wydajemy około 500 orzeczeń dla dzieci o potrzebie kształcenia specjalnego. Także wydajemy opinie o pomocy psychologiczno-pedagogicznej dla każdej placówki i tych opinii wydajemy około 700-800 rokrocznie. Przeprowadzamy badań około 3000. Mamy w opiece takiej bezpośredniej 1500 klientów. Natomiast całym regionem, obszarem działalności naszej poradni obejmujemy ponad 18 tysięcy dzieci i młodzieży. Jesteśmy otwarci na współpracę ze środowiskiem lokalnym, z instytucjami, ale też podejmujemy różne wyzwania ogólnopolskie i ogólnoświatowe. Współpracujemy z ośrodkami akademickimi. Jesteśmy zapraszani na konferencje i prowadzimy tam różne wykłady, jesteśmy prelegentami, koordynatorami różnych działań promowanych przez ministerstwo czy przez nasze kuratorium.
Psycholodzy w poradni, poza takimi standardowymi formami pracy, jakimi są diagnoza, terapia, psychoterapia, skupiają się teraz również na współpracy ze środowiskiem lokalnym i dużym zainteresowaniem cieszą się warsztaty Niepełnosprawni są wśród nas, przeznaczone dla uczniów przedszkoli i szkół podstawowych, dzięki którym dzieci i młodzież mają okazję wcielić się w osoby niepełnosprawne, poznać ich funkcjonowanie. Jest to przeprowadzone w takiej atrakcyjnej, zabawowej formie w postaci różnych doświadczeń, eksperymentów, filmików oraz materiałów, które pomagają osobom niepełnosprawnym w funkcjonowaniu. Uczniowie mogą również poznać, w jaki sposób takie osoby czytają, piszą, jakie są bariery architektoniczne, które im towarzyszą. Ponadto prowadzimy również szkolenia, prelekcje, warsztaty nie tylko dla uczniów, ale również dla nauczycieli, dla rodziców, wedle tego, jakie szkoła zgłasza zapotrzebowanie, o co nas proszą. Również w poradni prowadzimy różnego rodzaju zajęcia grupowe. Są to m.in. zajęcia rozwijające kompetencje emocjonalno-społeczne, przeznaczone dla uczniów młodszych klas szkolnych. I dzięki takim właśnie zajęciom uczniowie uczą się nazywania, wyrażania, rozpoznawania emocji, ćwiczą komunikację, mają okazję do nawiązania interakcji pozaszkolnych, rozwijają współdziałanie, naprzemienność w relacji, mają okazję też poznać nowy repertuar gier, no i nawiązać takie bliższe kontakty z rówieśnikami, ponieważ uczestnicy zazwyczaj są w bardzo zbliżonym wieku. A zaś dla uczniów starszych klas szkolnych prowadzimy treningi zastępowania agresji. Prowadzimy również zajęcia grupowe dla rodziców w postaci szkoły dla rodziców, podczas której uczestnicy dzielą się swoimi doświadczeniami, jakimiś trudnościami wychowawczymi, otrzymują wsparcie i rozwijają te swoje kompetencje rodzicielskie. Ponadto bierzemy udział w różnych kampaniach i programach. Na przykład w zeszłym roku braliśmy udział w kampanii Razem dla Zdrowia. Była to kampania w obszarze tematyki depresji i w związku z którą tworzyliśmy bajkę dla najmłodszych.
Kochanie, martwimy się o ciebie. Bardzo cię kochamy, ale nie wiemy, jak ci pomóc. Poszukamy pomocy u specjalisty, dobrze? Pójdziemy razem do takiej pani, do pani psycholog. Nie zostawimy cię z tym samej. 2 dni później umówiona była wizyta u psychologa. Początkowo Julka bała się tego spotkania. Była niepewna i nie wiedziała, czego może się spodziewać. Jednak towarzyszyli jej rodzice i dodawali jej otuchy.
Dla nieco starszych uczniów nagrywaliśmy TikToka oraz braliśmy udział w telefonie zaufania. Byliśmy czynni na infolinii dla wszystkich osób, które by potrzebowały wsparcia w depresji. I na sam koniec dodam, że prowadzimy jeszcze zajęcia biofeedbacku.
I jest to bardzo taka ciekawa metoda nieinwazyjna neuroterapii oparta na technice komputerowej, podczas której uczestnik obserwuje wideogrę i steruje tą grą za pomocą aktywności fal mózgowych, dzięki czemu stymulowane są te obszary mózgu, które odpowiadają właśnie za kontrolę impulsów, koncentrację uwagi. Często jest to stosowane jako alternatywa do farmakoterapii.
W poradni psychologiczno-pedagogicznej prężnie działa zespół logopedów. Jesteśmy kreatywnym, twórczym, zaangażowanym w pracę zespołem. Istotne jest to, iż zespół zrzesza logopedów posiadających dodatkowe kwalifikacje do pracy z dziećmi potrzebującymi pomocy psychologiczno-pedagogicznej. W naszej grupie jest m.in. oligofrenopedagog, neurologopeda, specjalista wczesnej interwencji terapeutycznej i logopedycznej. Warto podkreślić, iż do poradni zgłaszają się rodzice, opiekunowie z dziećmi o bardzo szerokim spektrum trudności językowych. Zespół logopedów zajmuje się głównie diagnozowaniem, stymulacją rozwoju mowy, profilaktyką i terapią zaburzeń mowy. Na przestrzeni ostatnich lat w ramach działań zespołu logopedów zorganizowano i opracowano wiele innowacji, innowatorskich pomysłów. Między innymi napisano program profilaktyczno-terapeutyczny pod tytułem Wzorowa wymowa, dyslalia w praktyce, diagnoza i terapia. Program stanowi narzędzie o charakterze organizacyjno-metodycznym przeznaczone dla logopedów, nauczycieli i każdego rodzica potrzebującego szerszej informacji na ten temat. Dodatkowo do każdego egzemplarza dołączono nagranie filmu instruktażowego prezentującego wybrane ćwiczenia oddechowe, słuchowe oraz usprawniające motorykę aparatu artykulacyjnego, które warto wykorzystać podczas prowadzenia zajęć logopedycznych z dziećmi.
Zespół pedagogów pracuje bardzo intensywnie. Mamy w swoim składzie specjalistów. Jest tyflopedagog, jest surdopedagog, jest doradca zawodowy. Posiadamy szereg dodatkowych kwalifikacji, co pozwala nam rzetelnie i wszechstronnie przeprowadzać diagnozę. Diagnoza pedagogiczna jest o tyle specyficzna, że niekoniecznie są testy standaryzowane, więc tak jakby musimy na bieżąco dobierać materiały do potrzeb i możliwości dziecka. Bardzo lubimy diagnozować dzieci młodsze, bo wtedy ewentualne nieprawidłowości można wykryć na wczesnym etapie i można łatwo im zapobiegać. Bardzo dobre z naszego doświadczenia efekty pracy daje praca właśnie taka wczesna. Prowadzimy spotkania z rodzicami dotyczące gotowości szkolnej, zwracania uwagi na pierwsze sygnały nieprawidłowości. Prowadzimy zajęcia dotyczące efektywnego uczenia się, prowadzimy zajęcia dotyczące treningu twórczości.
Jeżeli chodzi o terapię pedagogiczną, prowadzimy zajęcia takie kompleksowe, dostosowując to, co jest potrzebne konkretnemu dziecku. Prowadzimy zajęcia z wykorzystaniem terapii ręki, z wykorzystaniem metody Warnkego. Prowadzimy zajęcia również ćwicząc podstawowe funkcje wzrokowe. Dużą uwagę przykładamy do porad po diagnozie, tak żeby rodzic wiedział, jak ukierunkowywać pracę z dziećmi. Zauważamy często, że dzieci są przemęczone, przepracowane, że tak jakby kładziony jest nacisk głównie na deficyty, a nie zwraca się większego uwagi na to, co dziecko robi dobrze. Staramy się odciążyć rodziców, tak żeby zwracać uwagę na to, że dzieci potrzebują mieć czas wolny, żeby rozwijać swoje zainteresowania, rozwijać swoje talenty, bo z tego będą kiedyś żyły, żeby po prostu nie były przepracowane, przemęczone.
W poradni psychologiczno-pedagogicznej w Stalowej Woli zatrudnionych jest 4 terapeutów integracji sensorycznej posiadających pełne wykształcenie do diagnozy i prowadzenia zajęć tą metodą. W trakcie zajęć stymulujemy ośrodkowy układ nerwowy. Stosowane ćwiczenia zawsze są dobierane do możliwości psychoruchowych dziecka. Na zajęciach terapeuta stymuluje zmysły i pracujemy na takich płaszczyznach jak motoryka mała, motoryka duża, koordynacja wzrokowo-ruchowa, planowanie motoryczne małych, dużych ruchów ciała. Wspomagamy także orientację przestrzenną, orientację w schemacie ciała, w tak zwanej mapie ciała. Metoda integracji sensorycznej przeznaczona jest dla dzieci z autyzmem, zespołem Aspergera, dzieci z niepełnosprawnościami intelektualnymi, z dziecięcym porażeniem mózgowym, dzieci z grup ryzyka dla wcześniaków lub z uszkodzeniami okołoporodowymi. Terapia SI jest również dla dzieci, które wykazują tylko i wyłącznie zaburzenia SI. Organizowane są również konsultacje i warsztaty dla rodziców, jak w warunkach domowych wspomagać integrację sensoryczną.